Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, wiem, że później też będzie modlitwa, ale chciałem was zaprosić, żebyśmy się pomodlili o Ducha Świętego. Może powstańmy. I żeby Duch Święty też bardzo swobodnie poruszał się między nami, dlatego zapraszam was właśnie do takiej modlitwy i jak możecie, to, to powtórzcie za mną. Kochany Duchu Święty, daję Ci zielone światło, abyś poruszał moje serce, zachwycał mnie Bogiem, uwrażliwiał na Jego piękno. Ty, Duchu Święty, przenikasz głębokości Boga samego. Pozwól mi poznać serce Ojca i przyjdź ze swoją mocą. Amen. Dziękuję bardzo. Kochani, przyjeżdżając do tego miejsca zawsze towarzyszą mi takie dwie sprawy. Jedna sprawa to jest radość, a druga sprawa to jest wyzwanie. Radość jest taka, że rzeczywiście nie jestem tu pierwszy raz i lubię tu przyjeżdżać. Lubię tu przyjeżdżać, bo macie rzeczywiście dobrego, fajnego proboszcza, z którym mamy bardzo też taką dobrą relację. Więc zawsze będąc tu czuję się bardzo tak swobodnie, bardzo lekko, tak, tak bardzo domowo. Bardzo domowo. Radością też jest to, że dzieją się takie wydarzenia, gdzie wy chcecie pójść dalej i głębiej i chcecie coraz bardziej Jezusa poznawać. I bardzo dobrze mówi się do takich osób, które przychodzą na coś dodatkowego. Więc to jest w ogóle radość. Bardzo duża radość. A wyzwanie jest takie, bo tutaj macie też przepięknie właśnie kamery, kanał parafialny na YouTubie działa elegancko i ksiądz Waldemar, wasz proboszcz, zawsze sprawdza ilość wyświetleń, więc musi mi dobrze pójść. I to jest właśnie tak zwany challenge. Dlatego udostępniajcie ten materiał, zostawcie łapkę w górę <laughs> i subskrybujcie kanał. Też taki błogosławiony problem w tej waszej parafii. Słuchajcie, bo przyjechałem w kurtce i myślałem, że w kurtce będę głosił, ale tu jest tak dość ciepło, że trochę słabo w kurtce, a znowu bez kurtki no piętnaście stopni i teraz tak czy tak. Więc cieszę się, że też macie ciepły kościół i też myślę, że nie chodzi tylko o taką zewnętrzną stronę, ale chodzi o was, bo ciepło jest tam, gdzie są relacje, gdzie jest serdeczność, gdzie jest otwartość, gdzie nie jesteśmy wobec siebie anonimowi, ale gdzie jesteśmy wobec siebie po prostu relacyjni. To tak tytułem wstępu. Drodzy moi, konferencja, rzeczywiście ksiądz Waldemar zadzwonił, mówiąc o tym, że zależy mu, żeby też wspomnieć o adoracji, ale miałem też w tym taką możliwość wyboru tematu i nazwałem tą konferencję Od bojaźni do uwielbienia. Od bojaźni do uwielbienia.
I chciałbym to bardziej rozbudować. Bojaźń to jest wrażliwość, to jest wrażliwość na obecność. Mam wrażenie, że my dzisiaj żyjemy w takiej generacji mikrofalówki. To znaczy, że dużo rzeczy dzieje się bardzo szybko. To jest takie społeczeństwo instant. Szybkość po prostu działania, ona powoduje, że jesteśmy rozkradani z czegoś takiego jak wrażliwość. I teraz zobaczcie, kiedy dochodzimy do rzeczy, które są duchowe, kiedy dochodzimy do kwestii relacji z Panem Bogiem, to niezwykle ważna jest wrażliwość, dlatego że Bóg posługuje się różnymi poruszeniami i On nam daje poruszenia. I Duch Święty bardzo często działa tak, że On nas uwrażliwia na sakrum, On nas uwrażliwia na obecność Boga, On nas uwrażliwia na Jego przeróżne natchnienia. Takie, że czasami nawet gdzieś jesteś na spacerze, czy jesteś w pracy, może ci przyjść taka myśl, która jest naprawdę z Niego. Ja pamiętam, że program rekolekcji, który prowadziłem dla młodzieży, ułożyłem pod prysznicem w trzy minuty. Dlaczego? Bo tak łatwo i w takiej prostocie przyszły, mówię, oprzemy je na tajemnicach światła, zrobimy to tak, tak i tak, nie? I tak mi przyszło w takiej jasności. I mam wrażenie, że Bóg jest Bogiem, który lubi inicjować. I lubi też przychodzić wtedy, kiedy On chce. I kiedy spotyka otwartość twojego serca, to bardzo często zasiewa myśl. On jest siewcą, zasiewa myśl, zasiewa ziarno, które później może w tobie kiełkować i które może przynosić bardzo obfite plony. Tak niesamowity jest Bóg. Więc wierzę, że bardzo potrzeba nam wrażliwości i adoracja to jest miejsce zatrzymania. To jest miejsce zatrzymania, czyli tak jak pędzimy, jak wszystko jest instant, jak wszystko jest jak w takiej mikrofalówce, jak wszystko jest takim McDonaldem, że od razu to masz, to nawet wchodzisz, masz ekran, klikasz, już nawet nie musisz stać w kolejce, dajesz lokalizator, zaraz ci przynosi, masz to wszystko po prostu podane jak na tacy. Tak zobaczcie, że duchowo nie jest tak łatwo, bo jeżeli chcesz wchodzić w głębię relacji z Bogiem, to to musi zakładać wysiłek z twojej strony. To musi zakładać czas. To musi zakładać mm, samodyscyplinę. I mm, bardzo ważne jest to, żebyśmy przebywali w obecności Bożej. W obecności Bożej. I bojaźń według mnie jest takim przez nas ludzi Kościoła niekoniecznie odkrytą postawą.
Taką, mm, myślę, że mamy w sobie też bojaźń i chciałbym od razu wyjaśnić, że w bojaźni nie chodzi o to, że boimy się Boga, że boimy się na przykład piekła, że jeżeli ja będę dokonywał złych czynów i się nie wyspowiadam, to pójdę do piekła. Tu nie chodzi o strach przed Bogiem. Bojaźń jest pozytywną postawą. Pozytywną postawą, gdzie patrzę na Boga jako na mój autorytet, gdzie wyrażam do Boga bardzo wielki szacunek, gdzie stanięcie przed Bogiem powoduje we mnie niejednokrotnie podziw. Czy podziwiasz Boga? Czy masz takie momenty, że, że stajesz przed Bogiem w zachwycie? Bo zobacz, kiedy spotykamy jakąś taką bardzo ważną osobę, ale taką, która jest dla ciebie rzeczywiście autorytetem, to zobacz, że wtedy zwykle stajesz i tak, i nawet nic nie mówisz, po prostu stajesz, przyglądasz się tej osobie. Jest to dla ciebie jakieś takie po prostu ważne spotkanie. Ja pamiętam taką moją wychowawczynię z gimnazjum, która była być może wzrostu takiego Napoleona Bonaparte, była niskiego wzrostu, ale ja miałem do niej bardzo duży szacunek. Bardzo duży szacunek. I ja byłem taki rojber troszkę w latach młodzieńczych i ona jednym spojrzeniem potrafiła mnie, to spojrzenie było przenikające, to spojrzenie potrafiło we mnie wzbudzić coś takiego, że głowę spuszczałem i wiedziałem, że źle zrobiłem. Miałem do niej szacunek. I tu jeszcze właśnie chodzi o taki szacunek i autorytet, ale chodzi o coś jeszcze więcej. Ten szacunek i autorytet w bojaźni, on wynika z bliskości. On wynika z bliskości, czyli zobacz, że jak, jak przepięknie opisuje to mm, słowo, kiedy na przykład otworzymy Księgę Daniela i słyszymy tą wizję przychodzącego Syna Człowieczego. To jest siódmy rozdział. Patrzałem, aż postawiono trony, a przedwieczny zajął miejsce. Szata jego była biała jak śnieg. Wejdź wyobraźnią w tą scenę. Szata jego była biała jak śnieg, a włosy jego głowy jakby z czystej wełny. Tron jego był z ognistych płomieni, jego koła płonący ogień. Strumień ognia się rozlewał i wypływał od niego. Wyobrażacie to sobie? Tysiąc tysięcy służyło mu, a dziesięć tysięcy po dziesięć tysięcy stało przed nim. Sąd zasiadł i otwarto księgi. I tu jest mm, powierzono mu panowanie, chwałę i władzę. I tu jest taki moment, kiedy widzimy, widzimy właśnie Syna Człowieczego. I kiedy tak właściwie, kiedy widzisz po prostu potęgę Boga, kiedy widzisz to, jaki On jest, to tak właściwie ty po prostu stoisz i się wpatrujesz.
Stoisz i się wpatrujesz, bo wierzysz, że ten, który stoi przed tobą, że to jest Król Królów i Pan Panów. Dlatego tysiąc tysięcy, dziesięć tysięcy, bo dziesięć tysięcy stoi przed nim. Stoi, bo wie, że przed, kogo, przed sobą ma kogoś niezwykłego, kogoś potężnego, kogoś, kto może wszystko. A taki jest nasz Bóg. Taki jest nasz Bóg. Stoisz i naprawdę widzisz po prostu w nim, widzisz w nim autorytet. Widzisz w nim kogoś niezwykłego. I to jest ważne, kochani, że widzimy potęgę Boga. Widzimy Jego potęgę, widzimy Jego majestat, widzimy Jego świętość. Ale świętość z języka oryginalnego oznacza inny. Widzimy też w tej świętości, widzimy Jego bliskość. To jest tak bardzo ważne, kochani, żeby właśnie ta świętość nie budziła w nas takiego obrazu, że Bóg jest kimś odległym, ale że właśnie jest kimś bliskim. I dlaczego Bóg jest bliski? Zobaczcie, co teraz przeżywamy. Mamy adwent, czyli mamy ciągłe oczekiwanie, czuwanie, gotowość na to przyjście Jezusa. Chcemy, żeby nasze serca były totalnie otwarte i widzimy, że On przychodzi i rodzi się. Rodzi się jak, jak dziecko. Jak zwykłe po prostu dziecko. I to jest niezwykłe, że ta wielkość Boga, ona objawia się w małości. Wielkość w małości. Że Chrystus chce być tak blisko nas, że chce nam pokazać właśnie taką bliskość, że On schodzi do nas, staje się jednym z nas. Jest obecny w tym białym kawałku chleba. I czy to, kochani, czy to w tobie budzi zachwyt? Czy to przejmuje twoje serce? Bo ja mam wrażenie, że my w Kościele przyzwyczailiśmy się do pewnych rzeczy, przyzwyczailiśmy się do liturgii, do Eucharystii i że to przestało nas przejmować. I dlatego w związku z tym, że to nas nie przejmuje, to tak jakby ta bojaźń z nas, no nie wiem, wyparowała. I teraz zobacz, kiedy czy stajesz na adoracji, czy stajesz właśnie na Eucharystii w Jego obecności, czy to jeszcze właśnie cię zachwyca? Czy, czy potrafisz na Nim skupić swoją uwagę? Czy potrafisz się w Niego wpatrzeć? Bo to jest On, to jest Bóg, to jest właśnie ten święty, piękny Bóg, który staje właśnie w bliskości z Tobą i nam trzeba takiego przejętego serca, bo tylko to nas przyciąga jeszcze bliżej. I był taki moment, bardzo go lubię w dziejach apostolskich, kiedy tam Żydzi chcieli zmienić swoją postawę, kiedy słuchali nauk apostołów i nie wiedzieli za bardzo, co mają zrobić. No i co mamy zrobić? No przyjmijcie, przyjmijcie właśnie Ducha Świętego. I oni, oni się przejęli do głębi serca. Tam jest ta scena, że oni przejęli się do głębi serca. I to przejęcie do głębi serca, ono powoduje, że Bóg staje się dla nas jeszcze bliższy. Przejęcie do głębi serca.
Przejęcie do głębi serca. Czy w wierze, w relacji z Bogiem, czy ciebie jeszcze coś przejmuje? Czy masz tak? Wiecie, dla mnie Adwent teraz to jest taki czas, gdzie to, o co ja walczę, to walczę o moją wrażliwość. I mówię sobie, wiele złodziei kradnie moją wrażliwość. Tym złodziejem nazywam internet, chociaż można czasami oglądać dobre treści. I tak sobie podjąłem taką decyzję, mówię w uczciwości. No jestem w internecie, działam, jestem też twórcą, nagrywam, nie chcę z tego rezygnować, bo to lubię i też czuję w tym taką misję. Ale nie chcę, żeby to kradło mnie z czasu. Więc mówię sobie, do czego mnie zapraszasz, Duchu Święty? I rzeczywiście na czas Adwentu mówię po godzinie dwudziestej, czyli wieczorem, kiedy człowiek jest już taki, wiecie, zmęczony, czyli tak właściwie mniej ambitnych rzeczy zrobisz, przynajmniej ja tak mam, może wy macie takie wydajne wieczory, to Bogu dzięki. No i od dwudziestej wyłączam transfer danych. Po co? Po to, żebym był w ciągłej wrażliwości. I teraz wyłączam, okej, tworzy mi się więcej przestrzeni. To co, co w tym czasie robię? No to w tym czasie, tak jak gdzieś tam ciężko mi się było zebrać do jakiejś takiej wydłużonej modlitwy, to mówię sobie, spotkam się z Bogiem, ale spotkam się trochę w takich warunkach takich pokojowych, w sensie, że w pokoju. I tak mówię sobie, zainspirowała mnie inna osoba, która mówiła o tym, że ona sobie robi takie herbatki z Bogiem. I domyślam się, że dla niektórych to jest taki, jak to herbatka z Bogiem? Chodzi o to, że ona zaparza sobie herbatę, bo jest herbaciarą i zawsze lubi herbatę i że Bóg jest dla niej kimś bliskim i tak siada sobie po prostu do stołu, wyłącza w tym czasie telefon, nie ma jej dla nikogo, siedzi sobie i rozmawia sobie po prostu z Bogiem przy takiej herbacie. Ja tak mówię, hmm, ciekawe, ciekawy sposób, nie? I tak wiecie co, tak ona mi o tym mówiła kilka miesięcy temu, a mnie te herbatki tam czasami właśnie o nie zagadywałem i tak sobie pomyślałem, może to jest jakiś taki dobry sposób dla mnie, osoby, która, wiecie, która się modli, która bierze brewiarz, która bierze słowo, która, wiecie, jakieś kazania układa. I tak sobie pomyślałem, że to jest taki dobry czas, bo ja w tym czasie nie muszę niczego układać, nie muszę niczego rozważać, ale ja w tym czasie mogę po prostu być. Mogę po prostu być. Mogę po prostu przebywać z Bogiem. I to, co gdzieś tam, czy jest, co, czy jest w moim sercu, to przegadam z Bogiem, to mm, podziękuję Mu, tak sobie przejdę czasami przez cały dzień, ale wiecie, bez scenariuszy. Ja i Bóg i sobie siedzimy. Nie? I jakby zobaczyłem, że wiecie, że potrzebujemy takich miejsc naszej wrażliwości. Oczywiście najpiękniej jest, kiedy przychodzimy tu do kościoła, jestem zbudowany, bo ksiądz Waldek się ze mną dzielił i że wy tutaj chyba macie w poniedziałek gdzieś rano, czy nie wiem, czy to było, czy nie, ale że półtorej godziny adoracji i że nigdy nie było takiej sytuacji, że Jezus był tutaj sam.
Nigdy nie było takiej sytuacji. A jak czasami go natchnie, czasami zdarza się, że Duch Święty mu jakiś dobry pomysł podrzuci, no i, i, i w tym momencie coś tam jakiś taki był też wieczór, no to też przyszliście. My teraz mieliśmy tak, że jedna z naszych osób zaangażowanych w parafii pomyślała sobie, zróbmy czuwanie adwentowe. No i wiecie, pomyślała o tym w środę, puściliśmy informację, zrobiliśmy to czuwanie adwentowe, godzina adoracji przed Najświętszym Sakramentem w ciszy, godzina Eucharystii i godzina uwielbienia. No i później jakieś jedzonko, bo to młodzi byli, to wiecie, jeszcze coś tam dziubnęliśmy, nie? I, i to było piękne takie spotkanie, takie, takie, wiecie, takie niewymuszone, takie, że ty masz czas i ty swój czas właśnie poświęcasz Bogu. I ty ten czas po prostu z Nim spędzasz. To jest tak ważne, wiecie, ja, ja mam wrażenie, że, mm, że Bóg pragnie takiego czasu, kiedy stajemy przed Nim w takiej, można powiedzieć, bezinteresowności, kiedy przychodzimy tak po prostu, że On bardzo mocno też tego pragnie. I mam wrażenie, że kiedy uczymy się spędzać z Nim czas, no to w naszym sercu coraz mocniej pojawia się zachwyt Nim. Coraz bardziej zaczynamy zajmować się nie tylko naszymi sprawami, ale zaczynamy zajmować się Bogiem. I tak właściwie trochę tak rozumiem adorację. Mimo tego, że Pan Bóg mi dał kiedyś obietnicę, że na każde moje pytanie odpowie mi w trakcie adoracji, to było piękne i to też jakby nie jest takie, że sam sobie wymyśliłem, tylko adorowaliśmy Najświętszy Sakrament i pewna kobieta no, dostała takie, takie światło, taka myśl przyszła na modlitwie i powiedziała mi, muszę się z tobą tym podzielić, musimy pójść na spacer. I na spacerze mi mówi, wiesz co, wierzę, że Pan Jezus złożył mi takie przekonanie, że On ci chce odpowiadać na wszystkie twoje pytania w trakcie adoracji. Doświadczam tego. Doświadczam tego, że kiedy staję właśnie na adoracji i przychodzę z różnymi pytaniami, to Bóg mi odpowiada. Tak właśnie w seminarium sobie bardzo umiłowałem też adorację. No i rzeczywiście przychodziłem z różnymi pytaniami i zawsze bardzo mocno walczyłem o to, żeby, żeby to On przemówił. Dzisiaj, zanim przyjechałem do was, dzisiaj jest mój dzień wolny, środa, zawsze jako kapłani mamy jeden dzień wolny w tygodniu. To jest zawsze fajny czas, żeby w górki wyskoczyć, do rodziny wyskoczyć. Dzisiaj sobie tak mówię, wypocząłem i mówię, jadę na adorację. Jadę na adorację, zobaczymy, co Bóg chce mi złożyć w sercu. Też jeżeli chcę głosić, to nie chcę, żeby to było takie, młodzi by powiedzieli z czapy. Nie chcę, żeby to było takie, a, że jakieś takie mądre rzeczy. Nie. Ja bym bardzo chciał, żeby to było coś takiego, co rzeczywiście, co Bóg składa mi w serce.
Co Bóg składa mi w serce, że tym się chcę po prostu podzielić, że, mm, że my głęboko wierzymy, jako te osoby, które też się po prostu dzielą czymś, że to, co jest włożone w nasze serce, jest też po prostu dla Kościoła, czyli dla was. Czyli dla was, nie? I jeżeli Kościół jest jeszcze taki, że, że Kościół pragnie iść, iść dalej i pragnie jeszcze więcej, to, to jest to takie właśnie przyjmujące. Więc kochani, ja wam chcę powiedzieć, że, że adoracja, właśnie liturgia we mnie bardzo mocno wzbudza bojaźń. I że mam chyba teraz taki czas i taki, nie wiem, mogę powiedzieć rozwój i zmianę mojej relacji z Bogiem, że, że coraz mocniej przychodzę i nigdy wcześniej nie pamiętam w moim kapłaństwie, żebym aż tak bardzo mocno, wiecie, Bogiem, bardzo Go zawsze kochałem, zawsze Go bardzo kochałem, ale mam wrażenie, że we mnie jest coraz więcej zachwytu. Coraz więcej zachwytu. Że we mnie jest jakby coraz więcej takiego, takiego poruszenia, poruszenia tym, jaki On jest. Że wierzę, że On mnie zaprasza i zaprasza każdego z nas do poznawania Jego samego takim, jakim właśnie On jest. Że On uchyla i otwiera swoje serce i kiedy, kiedy ja zaczynam Go poznawać i zaczynam patrzeć na to, jaki On jest, to, to że we mnie jest coraz więcej właśnie i zachwytu, ale we mnie jest coraz więcej bojaźni. Coraz więcej bojaźni, że coraz bardziej, można powiedzieć, smakuje Jego świętość, coraz bardziej smakuje Jego bliskość. Coraz bardziej. I jest to dla mnie coś, coś tak bardzo pociągającego, bardzo pociągającego. I wierzę, że to jest dla każdego z nas. Nie, że, mm, że taka postawa jest, jest naprawdę piękna. I tak jak się też modlimy niejednokrotnie, piękny jest moment, kiedy nie musisz wypowiadać słów. Nie musisz wypowiadać słów. Wczoraj z naszą wspólnotą się modliliśmy i był taki moment, że się tak mocno modliliśmy, tak głośno, że zespół grał, tam było, a teraz właśnie niech cały Kościół woła chwała. I rzeczywiście wołaliśmy chwała, ogłaszaliśmy naprawdę z taką bardzo dużą mocą chwałę Boga. I przyszedł taki pewien moment, to jest też bardzo ważne, że jak idziemy w modlitwie, żebyśmy szli w jedności, i kiedy, nie wiem, śpiewamy właśnie pieśń uwielbienia, to naprawdę to trzeba włożyć całe serce i niejednokrotnie też całe ciało, w sensie to musi być jak najprawdziwsze w nas, jak najprawdziwsze w nas. I kiedy wołaliśmy chwała, to potem przyszedł taki moment takiego, takiego zatrzymania. Przyszedł moment takiej ciszy i jakby to było tak głęboka, głębokie poczucie obecności Bożej, że ty wiedziałeś, że po prostu tu już nie trzeba słów. Tu już nie trzeba, wiecie, czasami niektórzy prowadzący modlitwę mają tak, że, to, że jakby chcemy zagadać Pana Boga. Nie!
Nie! Zatrzymaj się. Wiecie, to uwielbienie jest takim nasyceniem Jego obecnością. Dla mnie te wszystkie pieśni, które są grane, to wszystko, co, o czym mówimy, to jest tak ważne, że jak ktoś śpiewamy jedną pieśń, zaraz coś mówimy i przechodzimy do drugiej pieśni, ja mówię stop, za dużo. W sensie zostańmy w tym. Jeżeli na przykład modlimy się teraz i oddajemy coś Bogu, to zostańmy w tym chwilę. Jeżeli uwielbiamy Boga, no to to nie musi być teraz po prostu torpedowanie słowami. Zostań, zostańmy w tym. I oczywiście wtedy, kiedy zrywamy się do uwielbienia, zróbmy to najmocniej, jak potrafimy. Ale tu jest tak bardzo ważne, żeby, żeby to było nasze takie jak najgłębsze spotkanie. Jak najgłębsze spotkanie. Jeżeli czytasz Słowo Boże i to Słowo cię porusza, zatrzymaj się. Zostań przy tym Słowie. Pokołysz je. Dlaczego to Słowo cię porusza? Co ono w tobie wzbudza? Nie? Zatrzymaj się, zasmakuj, pożuj to Słowo, pożuj to Słowo. Nie, żeby, bo my nie będziemy wrażliwi, nie będziemy bojaźliwi, jak wiecie, jak modlitwy będą fu, fu, odmówione, fu, kolejne odmówione. Jeżeli rozważasz różaniec i porusza cię jakaś konkretna scena, bo wiemy, że w różańcu sobie wyobrażamy też te sceny i wchodzimy w nie i naprawdę coś cię po prostu w niej porusza, ono odpowiada twojej sytuacji życia, zatrzymaj. Nie tak, że idź, zatrzymaj. To są, wiecie, takie momenty, ja widzę, że, że w życiu z Bogiem chodzi naprawdę o takie momenty łaski, że my sobie tego nie wyreżyserujemy. Że Bóg sam przychodzi. Kiedy patrzę na moje powołanie, nigdy nie było tak, że teraz ja uznałem, że jest ten moment, kiedy Bóg będzie do mnie mówił o moim powołaniu. To najczęściej było tak, że Bóg sam chciał podejmować ten temat. A ja mówię, aha, okej. No i no to, no to słuchałem, no i przychodziło, no i jak Maryja, rozważałem to w swoim sercu, nie? Więc naprawdę to jest, kochani, tak, tak bardzo ważne, więc ten temat jest od, uwiel- od bojaźni do uwielbienia, bo chcę wam powiedzieć, że katechizm Kościoła katolickiego, kiedy mówi o uwielbieniu, to mówi, że uwielbienie jest aktem bezinteresownego bycia przed Bogiem dla Niego samego. Akt bezinteresownego bycia przed Bogiem dla Niego samego. Co to znaczy? To znaczy, że jak masz na przykład ciężki czas i masz taki czas, że ci się nie chce modlić, uwaga, to jest okej. Masz taki czas, ale stajesz przed Bogiem i nie chcesz nawet za dużo gadać, ale jesteś przed Nim i wpatrujesz się w Niego. To tak właściwie ty Go uwielbiasz. I nie chcesz tutaj, żeby jak teraz się pomodlę, to się poczuję lepiej. To jest interesowne. To jest interesowne. Kiedy dojdziemy do takiego miejsca, że jesteśmy bezinteresowni, <laughs> To Duch Święty ma przestrzeń. Duch Święty ma przestrzeń do tego, żeby mógł robić, co, co chce, żeby mógł podejmować tematy, które chce, żeby mógł nam pokazywać z zupełnie innej strony. My czasami jesteśmy przyzwyczajeni, że teraz tutaj tą stroną ty masz powiedzieć, a po prostu Pan Bóg może przyjdzie z tej strony, albo z tej, albo z tej. I to, wiecie, to bycie właśnie w obecności Bożej takie bezinteresowne, ono nam właśnie pomaga. Więc, kochani, wierzę, że kiedy, kiedy my nauczymy się takiej wrażliwości, kiedy my będziemy stawać w bojaźni i kiedy z tej bojaźni będzie naprawdę wypływać uwielbienie, to to uwielbienie, ono nie będzie takie, ono będzie po prostu z głębi serca. Ono będzie z głębi nas. Że to jest bardzo dobre w ogóle, jak jest modlitwa, jest to, jak jest więcej czasu, że na początku modlitwy jest taki moment po prostu milczenia i uświadomienia sobie, przed kim ty jesteś. Że jesteś właśnie przed Bogiem Wszechmocnym, jesteś przed Bogiem bliskim. Nie? Świadomość tego, przed kim jestem. Świadomość tego, przed kim jestem. Kiedy, kiedy odprawiam właśnie Eucharystię, wiecie, to jest też niesamowite, że może w życiu, wiecie, mam siedem lat kapłaństwa, rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni, odprawiam raz, dwa, czasami zdarzają się takie dni, że odprawiam trzy Eucharystie dziennie, więc jestem przekonany, że już około trzech tysięcy Eucharystii odprawiłem w swoim życiu. Wasz proboszcz czcigodny pewnie jeszcze więcej. I jestem przekonany właśnie też, i tak jak widzę, są takie Eucharystie jakieś takie szczególne. To znaczy, że są takie momenty, kiedy, kiedy jakby Bóg zaprasza do takiego poznawania siebie. Są takie momenty, które bardzo poruszają. Są takie Eucharystie, każda jest oczywiście ważna. W każdej Eucharystii dzieje się to samo, że, że Bóg po prostu, no Bóg się rodzi. W każdej Eucharystii dzieje się to samo, ale mam wrażenie, że czasami są takie Eucharystie takie bardzo dla nas, takie, że Bóg właśnie dotyka czegoś bardzo mocno, co jest w sercu, że widzi może otwartość. No ciężko to wytłumaczyć. Ciężko to wytłumaczyć, ale wierzę, że ta nasza taka przykładność, staranność uczestnictwa w liturgii, to nasze skupienie, walka o skupienie na Eucharystii, na adoracji dla, dla Boga samego, że to naprawdę jest, jest takie ważne, żeby wejść, wejść bardzo głęboko w to spotkanie właśnie z Jezusem, nie? Żeby, żeby Go tak, tak mocno też właśnie spotkać, że do tego Pan zaprasza. Więc, kochani, wierzę, że Bóg nas zaprasza, że Bóg nas zaprasza do tego, żebyśmy poznawali Go, żebyśmy byli wrażliwi. Wrażliwość to jest samodyscyplina. Wrażli- o wrażliwość się po prostu walczy. Im więcej jest rzeczy, tym te rzeczy, można powiedzieć, nas jakoś tam przytłaczają i tym można powiedzieć, że Zaciemniają, zaciemniają, że później pewnych rzeczy możemy też nie widzieć. I adoracja to jest właśnie też takie miejsce, kiedy na nowo nabieramy też takiego światła, kiedy może nie jest tak, że od razu po prostu świecimy tak bardzo mocno, ale adoracja, ona powoduje, że jesteśmy coraz bardziej wrażliwi. I zobaczcie, że twoje patrzenie się w Jezusa powoduje, że ty odbijasz światło, że On jest słońcem, a ty jesteś jak księżyc. Księżyc odbija światło słońca i ty możesz stawać się takim księżycem, który odbija jego światło. Tylko, tylko musisz, tylko musisz, tylko trzeba się po prostu właśnie z Nim spotykać, nie? Trzeba się z Nim spotykać i być, i zatrzymać się. I patrzeć na to, jaki On jest. Piękny, święty, bliski i wchodzić w to spotkanie. I to będzie rodziło w twoim sercu, jestem przekonany właśnie, że uwielbienie, bo Bóg nas przeprowadza właśnie od bojaźni do uwielbienia. Dziękuję.